Dzisiaj zobaczymy, jak sprowadzać obecność Bożą na ziemię. Wow, jaki tekst. <laughs> Ale tak y, użyjemy bardzo prostych y, zestawień, <laughs> że tak powiem. Y, co możemy zrobić, żeby rzeczywiście Jezus się objawiał i jak On się objawia, trochę o tym. No i konkretne zadanie, z którym chcemy się dzisiaj zmierzyć. Ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu, przychodząc dzisiaj do Ciebie, wołamy: przyjmij wszystko to, z czym przychodzimy. Bądź naszym Zbawicielem i Panem. Działaj w nas. Napełnij nas Duchem Świętym. A w dwieście dziewięćdziesiątym trzecim punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy słowa: Podstawowa prawda, której Pismo Święte i tradycja nie przestają nauczyć i wysławiać, głosi, że świat został stworzony dla chwały Bożej. Bóg stworzył wszystko, wyjaśnia, wyjaśnia święty Bonaventura, nie po to, by powiększyć chwałę, ale by ją ukazać i udzielić jej. Jedynym powodem, dla którego Bóg stwarza, jest Jego miłość i dobroć. Kluczem miłości otworzył swoją dłoń, by dokonać dzieła stworzenia. Sobór Watykański pierwszy wyjaśnia: jedyny prawdziwy Bóg w swojej dobroci, w swojej, swoją wszechmocą, wszechmocną potęgą, nie dla powiększania lub osiągnięcia własnego szczęścia, ale dla objawienia swojej doskonałości oraz dobre, dobra, jakich udziela stworzeniom, całkowicie wolną decyzją od początku czasu stworzył z nicości dwa rodzaje stworzeń: stworzenia duchowe i stworzenia materialne. Dzięki Ci za to, Panie, co pokazujesz nam o sobie przez Twój święty Kościół. Amen. Posłuchajmy słowa. I oni wyjaśniali to, co w drodze i jak dał się poznać przy łamaniu chleba. To zaś, gdy mówili, sam stanął w środku nich i mówi im: pokój wam. Spanikowanymi zaś i przestraszonymi, stawszy się, uważali, że ducha oglądają. I powiedział im: dlaczego zatrwożeni jesteście i dlaczego spory powstają w sercu waszym? Zobaczcie ręce me i stopy me, że ja jestem sam. Dotknijcie mnie i zobaczcie, bo duch mięsa i kości nie ma, jak mnie oglądacie mającego. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kilka wątków z tej pierwszej części Ewangelii, którą dzisiaj mamy. Dlaczego? Dlatego, że to są bardzo, bardzo ważne wątki już na samym początku. Nie, nie omówimy całości.
Ale y, chciałbym zwrócić naszą uwagę, gdy oni y, na następujące rzeczy, gdy oni wyjaśniali to, co w drodze y, doświadczyli, jak Jezus dał im się poznać przy łamaniu chleba, gdy oni o tym opowiadali, Jezus stanął w pośrodku nich. Mówią teologowie dzisiaj, że jedno z doświadczeń Chrystusa zmartwychwstałego staje się naszym doświadczeniem, kiedy my zaczynamy opowiadać o Chrystusie. To może być szokujące, ale yy, kiedy ty zaczynasz mówić o Jezusie, to Jezus dobiera sposób, aby, abyś doświadczył, abyś doświadczyła, tak jak doświadczyli tego uczniowie z Emaus idący, że On przychodzi. Oczywiście możemy się sposiłkować słowami, które sam Pan Jezus wypowiada w innym miejscu, gdzie dwóch lub trzech zgromadzonych jest w moje imię, tam ja jestem pośród nich. I to zgromadzenie w Jego imię wcale nie oznacza specjalnych formuł, które potrzeba wypowiedzieć. To, to nie jest tak, że ja muszę teraz powiedzieć, że ja gromadzę się w imię Jezusa, żeby On był, żeby w Jego imię tutaj to zgromadzenie było. To, w jakim duchu chodzę, odpowiada temu, w jakie imię jestem zgromadzony, zgromadzony z innymi. Jeżeli chodzę w Duchu Świętym, to nawet kiedy nie użyję formuły w imię Jezusa, to jestem w imię Jezusa. To jest, wiecie, taka magia trochę, która się wkrada na przykład na nasze spotkania modlitewne. Niektórzy mówią, jak nie ma odniesienia do Matki Najświętszej, to znaczy, że to nie jest dobre spotkanie. No to święty Paweł, robiąc spotkania, które są opisane w listach apostolskich, jest w ogóle absolutnie do, nie do, nie do zaakceptowania. Rozumiecie, o czym ja teraz mówię? Niektórzy mówią, no jak nie ma figury Matki Bożej, no to też nie jest dobrze. Ja mam świadomość tego, że my jako katolicy mamy szczególną cześć wobec Matki Bożej, ale nie możemy tego traktować magicznie. Figura Matki Bożej to nie jest Matka Boża. Tak jak zdjęcie twojego męża to nie jest twój mąż. Oczywiście, jeśli ktoś kocha, to otacza szacunkiem, czcią, o czym wiele razy sobie przypominamy, chociażby na pogrzebie to szczególnie pięknie widać, kiedy zmarły mąż niesie zdjęcie żony, czy też odwrotnie, zmarły mąż niesie <laughs> zdjęcie żony. Zmarły mąż jest na zdjęciu niesiony przez żonę i potem jeszcze przytulany.
To przecież ona nie przytula kawałka plastiku, drewna czy ramki, tylko oddaje cześć temu zmarłemu mężowi, czy, czy odwrotnie, tak? Więc kiedy stajesz przed figurą Matki Bożej, czy ona jest obecna, to przecież nie oddajesz czci, nie wiem, kawałkowi metalu, kawałkowi gliny, czy czegokolwiek innego. Jest to, jest to znak jej obecności, ale nie, nie po to, żeby teraz w jakiś sposób popadać w obłęd na poziomie tego, co, co, co nie jest istotne. Chociaż prosto, prostota wiary pokazuje też piękno spotkania z Bogiem właśnie między innymi, kiedy te znaki przypominające Jego obecność, obecność też Maryi, no pomagają na tej wierze. Zresztą polecam wam na marginesie jeden z starszych filmów takich chrześcijańskich, katolickich sprzed kilkudziesięciu lat, nagrany w czarno-białym zapisie, obecny na YouTubie pod tytułem Święty mimo woli. Kapitalnie film pokazujący to, czego dzisiaj troszeczkę dotykamy, jeśli chodzi o te figury, jeśli chodzi o, o, o też szacunek, a z drugiej strony o, o prostolinijność wiary w kontekście zawierzenia Bogu. No ale tutaj wracamy do tego, co gdzieś nam ucieka w naszej codzienności. Moi drodzy, jeżeli ktoś nie wie, jak ma głosić świadectwo, to może warto zobaczyć, jak to świadectwo głosił święty Paweł. On mówił o swoim doświadczeniu, które miał, i to doświadczenie ubierał w konkretne słowa do ludzi, do których mówił. Czyli co się stało, kiedy Jezus wkroczył w jego życie, co przemienił. Bo ci, którzy widzieli to, co Jezus przemienił, byli świadkami tego, co stało się w jego życiu. I teraz no, nasze świadectwo właśnie się na tym ma opierać. Dlaczego taki jesteś? Powinni zadać nam to pytanie ludzie. Dlaczego jesteś dobry? Dlaczego kochasz? Dlaczego się starasz? Dlaczego, dlaczego za, zmianę zaczynasz od siebie samego? Dlaczego twoje życie jest tak owocne? Rozumiecie? To nie jest słowo tylko wypowiedziane na wiatr, że, że, że my mamy wypowiadać słowo bez słów. To ma być podstawa naszej ewangelizacji. Tego się mamy uczyć. Nie zaniedbując, jak mówi święty papież Paweł szósty, nie zaniedbując oczywiście kwestii, no właśnie czego, kwestii głoszenia wtedy, kiedy to głoszenie jest możliwe także werbalne, czyli na poziomie słów, które możemy, możemy wypowiadać. I właściwie dzisiaj tyle może sobie powiemy.
O, może tyle. Zapraszam Was do takiej małej aktywności, jak ktoś będzie chciał podzielić się krótkim, jednozdaniowym świadectwem, żeby się też tego uczyć, takich krótkich strzałów, których my też uczymy na misjach świętych, no bo to są takie świadectwa, które są tak zwane piętnastosekundowe. Jedno zdanie, Jezus sprawił, że po raz pierwszy w życiu na przykład ktoś mówi świadectwo w takiej formie: wyspowiadałem, wyspowiadałem się z wszystkich grzechów, z których się jeszcze nie spowiadałem i doświadczyłem pokoju serca i tego, że za, zaczyna się nowe życie we mnie. Jedno zdanie. A zobaczcie, jak mocne. A takich świadectw słyszałem już setki. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Subskrybujemy, lajkujemy. W komentarzach zapraszam do świadectw. Do zobaczenia, jak Bóg da, jutro.